Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak jest skonstruowana przekładnia w silniku 152QMI, co ona zawiera, jakie dokładnie łożyska, jakie uszczelniacze, jak jest zrobiona odma przekładni tylnego koła, gdzie jest wlew, gdzie jest wylew, ile wlewać tego oleju i jaki wlewać. Tu gdzieś będziecie mieli teraz zdjęcie. I również podam Wam ilość zębów, jakie są na zębatkach. Jak te zębatki zdjąć, powiem Wam, nie będę Wam pokazywać, bo nie wymieniam zębatek. Jak wyjąć uszczelnienia, jak wyjąć łożyska, gdy nie macie specjalnych narzędzi. Także zapraszam. W pierwszej kolejności musimy zlać sobie olej z tej przekładni. Tutaj na dole mamy tą śrubę, więc musimy ją odkręcić, ponieważ wlew oleju mamy z tej strony. Jest to ta śruba, a ta śruba jest zlewowa. Tu ktoś znów mocno dopierniczył. Tutaj mamy oczywiście podkładkę, jak widzicie, taką aluminiową. Za chwilę Wam pokażę ją. Ją wymieniamy. I teraz sobie możemy zlać olej. A coś ten olej za bardzo nie chce schodzić. Otworzymy na żywca, co się wyleje, to się wyleje. Trudno się mówi. Najpierw uderzamy we wszystkie śruby. Musimy odkręcić teraz śrubę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja najpierw wszystkie śruby sobie luzuję, później wkrętarkę. Tak jest mi wygodniej. Może nie tyle co szybciej, ale po prostu wygodniej. I tutaj jak w każdej przekładni pokrywie mamy tulejki ustalające. I tu jest tulejka ustalająca, ponieważ jest dłuższy gwint oraz w tym miejscu. I tutaj również jest dłuższa śruba, ponieważ tutaj gniazdo jest wyżej. Śruby odkładamy na bok. Musimy oklupać sobie. Tutaj w tym miejscu mamy takie miejsce, gdzie możemy uderzyć sobie młotkiem i wtedy po prostu przekładnia nam się lepiej rozejdzie. Również tutaj w tym miejscu mamy takie miejsce i pokrywkę możemy zdjąć. No jak widać, jest tu dużo oleju. Czekajcie, muszę go zlać. Tutaj mamy wałek od sprzęgła, od dzwonu sprzęgła dokładnie. On łączy się z trybem pośrednim, z zębatką pośrednią, jak to woli, która jest normalnie wyjmowana, oraz z zębatką tylnego koła. Zębatkę tylnego koła normalnie tutaj się wyjmuje i to jest normalna rzecz, także odłóżmy ją na bok. Tylny wałek również normalnie się wyjmuje, bez żadnych problemów. Widzimy, tutaj mamy pierścień zegara, dlatego zastosowany, żeby ta zębatka dalej nam nie weszła. I zasada jest zawsze taka, iż napisem montujemy to do strony swojej, czyli do strony korektora momentu obrotowego. Nieważne, czy założycie tak zębatkę, czy ją obrócicie i założycie tak, zęby zawsze będą szły w tą stronę, zauważcie, więc to nie ma różnicy, aczkolwiek lepiej, gdy napis jest do naszej strony, bo możemy go odczytać. Także odkładamy sobie zębatkę na bok i omówmy dalej wałek. Tutaj mamy miejsce, po którym chodzi sobie uszczelniacz. Uszczelniacz jest od tej strony montowany. Dopiero za uszczelniaczem jest łożysko i również tutaj ma swoje łoże te łożysko. Dalej mamy wielofrez na osadzenie koła, żeby nasze koło się nie kręciło. Później mamy wolne miejsce, gdzie prawdopodobnie przychodzi druga strona wahaczu, dodatkowy wahacz z boku z mocowaniem amortyzatora, który jest na łożysku, ponieważ widzę tutaj ślady, i następnie przychodzi nakrętka. Aczkolwiek mogę się mylić, jeszcze nie wymiarowałem tego wałka i nie wiem, czy jest dłuższy, czy jest krótszy. Uszczelniacz, jak z tej strony go wyjąć, bierzemy śrubokręt i go wydłubujemy, bądź wyginamy ten śrubokręt i staramy się ten uszczelniacz wyłamać ze swojego gniazda, a łożysko klepujemy do środka po nagrzaniu gniazda. Bierzemy rurkę i po prostu uderzamy i ono wychodzi. Już takie filmiki Wam robiłem. Kolejno mamy koło pośrednie, zębatkę pośrednią, która w tym miejscu łączy się z zębatką tylnego koła na mniejszych zębach, na większych zębach łączy się z zębatką od dzwonu sprzęgła od korektora momentu obrotowego. I tą większą zębatkę, gdy chcecie wymienić przełożenia na dłuższe, na przykład z silnika 157 QMJ, tam chyba są dłuższe przełożenia, to wymieniacie tą zębatkę z tą mniejszą zębatką, a tą większą sobie przekładacie do nowej, mniejszej zębatki. I wtedy robi Wam się dłuższe bądź krótsze przełożenie. Tutaj mamy jedno łożysko, drugie łożysko, również je wyjmujemy, ale tym razem możemy moczyć papier toaletowy, najlepiej w oleju, i mocno trzymając wałek bądź jakąś rurkę dopasowaną do bieżni wewnętrznej, mocno wpychamy ten papier i klupiemy, aczkolwiek taka metoda może sprawić to, iż karter nam pęknie, odlew silnika. Lepszym sposobem jest nagrzanie mocne tego łożyska i posłużenie się ściągaczem bezwładnościowym. I jakie tutaj mamy łożyska? W tym miejscu mamy łożysko 6301, oznaczenie P5. Nie wiem, co to szczerze oznacza, jeśli ktoś wie, co oznacza oznaczenie P5, może mi napisać. Kolejno tutaj łożysko od zębatki pośredniej 6002, również P5. Tutaj łożysko od tylnego koła. Zobaczymy. Ok. Uszczelniacz jest wyjęty. 6004 2RS. Bez żadnego luzu. Jeśli tu już jesteśmy, podam Wam uszczelniacz. Uszczelniacz montujemy tą stroną odwrotnie niż normalnie byśmy chcieli. I uszczelniacz mamy tutaj o wymiarach 27 na 42 na 7. TC to jest jakiś materiał chyba. I tutaj łożysko nie jest niczym zabezpieczone. Jakby ktoś szukał pierścienia zegara czy coś, także można od razu z uszczelniaczem to wybijać łożysko. I przechodzimy sobie tutaj do pokrywki, żeby Żeby wyjąć ten wałek, najpierw musimy tutaj bieżnię wewnętrzną rozgrzać od łożyska i później normalnie on wychodzi. Ja to będę robił za chwilę. Najpierw Wam powiem, jakie tutaj są łożyska. Więc tak, łożysko z wałka tylnego koła, czyli T, mamy 6203, również oznaczenie P5. Kolejno łożysko zębatki pośredniej 6202, również oznaczenie P5. Ostatnie łożysko wałka korektora momentu obrotowego 6204, również oznaczenie P5. I uszczelniacz od strony korektora momentu obrotowego mamy o wymiarach 20 na 32 na 6. I teraz może ilość zębów, jaka tutaj jest. Zębatka pośrednia. Tutaj sobie policzymy ząbki. Tutaj mamy chyba 42 zęby. Teraz zobaczę zdjęcie z internetu. A z drugiej strony mamy 13, więc zębatkę pośrednią już mamy. Teraz zębatka tylnego koła, która jest nasadzana. Mamy 40 zębów oraz zębatka od korektora momentu obrotowego mamy 15 zębów. I co tutaj w przekładni dalej widzimy? Tutaj mamy dwie tulejki ustalające, które muszą być i tutaj są dłuższe śruby. Kolejno tutaj tą śrubę z nakrętką, którą widzimy. Tutaj jest trzpień od szczęk hamulcowych, który ma o-ring w środku i niekiedy ten o-ring może być nieszczelny i mamy wyciek z trzpienia szczęk hamulcowych. Kolejno w tym miejscu mamy odmę. Ta odma, jak widzicie, tutaj ma jeden kanalik tylko. Wyjmiemy tą uszczelkę. Jest zbudowana w taki sposób. Tutaj jest szczelna ta komora zamknięta, można powiedzieć. Mamy wpływ gazu w tym miejscu, bo tutaj mamy przestrzeń oraz tutaj między tymi dwoma komorami. Ta uszczelka teraz jak była. Do drugiej strony, czyli tutaj, bo to mamy całe szczelne zamknięte. Uszczelką oczywiście. Tu mamy dziurkę, więc tutaj gdzieś ona będzie, ta dziurka. Mamy wpływ gazów, oparów, powietrza, ciśnienia i tak dalej. I to wydostaje się normalnie przelotowym wężykiem. I tutaj jest taka gumka, ona będzie chyba prawie ta sama co w mocowaniach osłon cylindra w dwusuwach 1P40QMB. Normalnie ją się wyjmuje, możemy ją włożyć później na silikon, aczkolwiek silikon jest tutaj zbędny. No i w sumie tyle. I tu w pokrywie, tutaj ktoś nakleił termopada, nie wiem po co. Z tej strony również jest to zbędne. Dlaczego? Ponieważ przekładnia uszczelnia się w tym miejscu. Tutaj tą uszczelkę. Tu jeśli będzie nieszczelność, nic się nie stanie, a że coś tam nakleicie, dacie silikonu, tak jak tutaj jest, to później ciężej jest zdjąć ten dekiel cały. I uszczelkę normalnie osadzamy tutaj na silikon. Lepiej osadzić ją na silikon niż bez. Będzie wtedy większa pewność. Jeśli tutaj nie ma jakichś kanałów, kanalików olejowych, systemów odpowietrzających, które możemy zatkać, to starajmy się zawsze składać takie silniki na silikon. I wlew oleju tutaj w pokrywce. Normalnie pokrywka jest w ten sposób zamontowana, czyli tutaj mamy górę, tutaj mamy dół.
Zlew oleju jest tutaj poprzez tą śrubę. Widzimy tutaj taki kanał, gdzie może gromadzić się olej i jest to najniższy punkt. Ale tutaj widzimy kolejną śrubkę w tym miejscu. Jest to wlew oleju i musi być tyle oleju, żeby poziom tego oleju był do tego stopnia, ponieważ olej później rozbryzguje się poprzez zębatki i tak dalej, i tak dalej. No i jak to działa taka przekładnia? Poprzez wał korbowy, który kręci się ze stałą prędkością, załóżmy 8000, mamy przekładaną moc na korektor momentu obrotowego, który kręci się z mniejszą prędkością, ponieważ tutaj już mamy przełożenie. Następnie ten wałek z korektora momentu obrotowego, który jest na stałe połączony z dzwonem sprzęgła, kręci nam się z zębatką, tą pośrednią, która już ma przełożenie z wałkiem od dzwonu sprzęgła. Czyli tutaj mamy dodatkowe już przełożenie zmniejszone znowu. Ponownie na dole tej zębatki pośredniej mamy kolejną zębatkę, która łączy się z tą większą zębatką od tylnego koła, która jest połączona na stałe z wałkiem tylnego koła. I tutaj znów mamy kolejne zmniejszone przełożenie. I poprzez zastosowanie większego bądź mniejszego przełożenia między zębatką pośrednią a zębatką od tylnego koła stosujemy dłuższe bądź krótsze przełożenie. No i w sumie to by było tyle na temat przekładni tylnego koła w silniku 152 QMI. Jeśli podobał Wam się odcinek, standardowo łapka w górę, dajcie komentarz, co sądzicie o takich filmikach i czy Wam pomogły. Także na razie. W środku wygląda to w ten sposób. Tutaj mamy odmę. Z tej strony również mamy u góry. Tu na dole mamy spust oleju, jest to ta śruba. Tutaj z boku mamy wlew oleju. Tutaj mamy tulejki ustalające, dwie sztuki. Tutaj mamy ten króciec, który jest wyjmowalny z tą gumą. Uszczelniacz, łożysko, wałki. Także na razie.